Widzowie, witam was już po raz trzeci w Chorwacji i dzisiaj będziemy jechać do Omišia. Trasy super, no zawsze nie wiem, czy nagram trasę, czy nie, może coś tam nagram. Um, my się już za chwilę widzimy w Omisiu. Widzowie, my się zbliżamy już y, powoli do Omišia, zostało nam są jakieś chyba cztery kilometry, tak na oko, bo już jeździliśmy trochę, raz byliśmy już, w miarę pamiętam tą trasę, więc za chwilę będziemy dojeżdżać do Omišia.
Može se primijetiti. Prometni centar otvorenog je nula osamsto tri.
Widzowie, my już dojechaliśmy i ogólnie to nie wiem, czy widać do końca, bo w sumie mocno świeci słońce, więc nie wiem, czy widać mnie dobrze, ale no mam nadzieję, że tak, że widać mnie dobrze. Ładne widoki, my przyjechaliśmy mniej więcej stamtąd. Tu jest główne miasto, całe tam takie tam. Tu jest port, można powiedzieć. I gdzieś tam, tam o gdzieś, nie, o tam z tyłu jest galeria taka mini, tam jest jakieś Pepco i tak dalej. Nie wiem, czy widzicie, ale z tego tutaj mostu, jakby tu jest taki most, widzicie? Tu o, tu. I my, przyjecha- i my jakby przejeżdż- jak jechaliśmy z Polski normalnie, to my przejeżdżaliśmy tędy i potem jechaliśmy gdzieś tam i dojechaliśmy tam. Przed chwilą, widzowie, zjedliśmy takie mini pączki, pani polała nam to sosem truskawkowym. To było, to w ogóle było takie coś, że ona nie, nie miała tam takich gotowych, tylko że ona, maszyna to przed chwilą zrobiła, to były takie świeże. Grałem wam tego, ale to wyglądało tak, że jak to powiedzieć, że to z maszyny leciała taka jakby beza, tak wyglądało, ale to nie była beza. One tam się smażyły, potem tak przechodziły. I potem no pani posypała nam to cukry, pu cukrem, pudrem i ten. I polała sosem truskawkowym. Jakby odchodzimy do miasta, bo tam jest miasto z tyłu, a my idziemy taką drogą prostą, nie wiem, jak to nazwać, szczerze mówiąc. Po prostu sobie idziemy tą stroną. Ogólnie tutaj na takim cypelku, za chwilę wam go pokażę i jest to normalnie, no nie nazwałbym to taką plażą, ale jest tu plaża z piaskiem. Normalnie plaża z piaskiem. Jesteśmy na takim cyplu, o tutaj. I tu się zaczyna rzeka, jakby tu jest morze normalnie i tu się zaczyna rzeka, tam płynie. Gdyby wam źle pokazałem, tu jest ogólnie taka plaża piaskowa, tam był taki jakiś cypelek, tu jest cała plaża. Ja się moczyłem, bo nogi mam trochę mokre, ja się moczyłem, woda jest spoko, jest w miarę ciepła, jest taka, no spoko. Jak mówiłem, że u nas jest dramatyczna, że w ogóle taka zimna, to dzisiaj już była na szczęście lepsza, taka cieplejsza już była, więc spoko. Widzowie, można powiedzieć, że zrobiliśmy to takie jakby małe kółko, bo stamtąd gdzieś szliśmy, gdzieś stamtąd mniej więcej. I my szliśmy gdzieś tam z tyłu i doszliśmy tutaj, więc Yy, więc teraz się cofamy i prawdopodobnie będziemy wchodzić teraz do głównego miasta, które jest tam. Wróciliśmy tutaj do miasta, można powiedzieć. Tam się bardziej wchodzi i tak w miasto, więc za chwilę tam prawdopodobnie wejdziemy. Tu jakieś Chińczyki, tutaj arbuzy. Właśnie wchodzimy do miasta. Znaczy ten... Tak, idziemy tutaj. Prawdopodobnie pójdziemy za chwilę na jakieś lody. Widzowie, jednak ślepa uliczka, więc zawracamy. My zjedliśmy jakieś lody, wziąłem smak mango, był spoko, orzeźwiający. Jakieś małe zakupy zrobiliśmy i idziemy teraz chyba do tej małej galerii, co wam mówiłem. E, tam gdzieś Pepco i inne sklepy. Idziemy do tej galerii, tu macie trzy sklepy, Pepco ma w ogóle jeszcze stare logo w Chorwacji. Jest tu studenek Muller i jakiś E O L. Widzowie, wracamy już do domu, więc widzimy się w Stanici. My widzowie wróciliśmy już do domu, a w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej odcinków z Chorwacji, dajcie łapkę w górę, suba i widzimy się w kolejnych filmach. Hello!